Atak na Polskę stał się prologiem wojny totalnej i ludobójczej.
Wojska niemieckie zajęły Częstochowę. W walkach powietrznych strąciliśmy 14 samolotów.
Oto pierwsze ofiary wojny, bezbronni cywile, którzy zostali rzuceni w wir zbliżającej się pożogi. Nikt wtedy nie mógł nawet przypuszczać, jaka będzie nadchodząca wojna i że ta wojenna tułaczka potrwa wiele długich lat. Od pierwszej chwili tej wojny nadzwyczajnym bestialstwem wykazali się w tym względzie lotnicy Luftwaffe, którzy w imię niszczenia zaplecza frontu uderzyli w polskie miasta i wsie. Ich bomby i ostrzał niosły zniszczenie, cierpienie i śmierć. A ofiarami nalotów stały się dziesiątki tysięcy cywilów zabitych, okaleczonych czy też pozbawionych domostw. Bezimienne ofiary wojennej tragedii. Po wybuchu II wojny światowej w pierwszych dniach września 1939 roku Modlin pełnił rolę ośrodka formowania rezerw 8. Dywizji Piechoty wchodzącej w skład Armii Modlin, walczącej na granicy w rejonie Mławy. Niestety niepomyślny przebieg bitwy granicznej zmusił walczące tam dywizje do wycofania się w kierunku Warszawy. W tym czasie w twierdzy szykowano przygotowania do obrony. Pułkownik Wacław Młodzianowski, dysponując kilkoma batalionami piechoty, przygotował linię obrony od strony północy w starych fortach od Zakroczymia do Pomiechówka. 8. Dywizja Piechoty po powrocie spod Mławy zajęła obronę od strony Nowego Dworu i Kazunia, broniąc twierdzy od wschodu i od południa.
Było to przemyślane działanie związane z funkcjonowaniem twierdzy jeszcze w okresie pokojowym. Już w maju i w czerwcu stacjonujący w Cytadeli pierwszy batalion saperów Legionów zmobilizował 8. Batalion Saperów i ta jednostka była głównym wykonawcą robót fortyfikacyjnych zaprojektowanych właśnie w twierdzy. Prace miały na celu wzmocnienie wewnętrznego pierścienia obronnego twierdzy. Rozpoczęto je dość wcześnie, bo już 13 czerwca 1939 roku. Wybudowano schrony żelbetowe w liczbie 5 sztuk. Planowano wybudowanie 15 takich schronów. Zostały one usadowione na przedpolu poligonalnego obwodu fortyfikacyjnego zgodnie z koncepcją twierdzy z lat 1834-40. Samą cytadelę również przygotowano do obrony. Została ona obsadzona przez 3. Batalion 32. Pułku Piechoty. Do obrony przystosowano również forty od pierwszego do trzeciego oraz dzieło pomocnicze D1. Dzieła te połączono rowem przeciwczołgowym, ich tradytory i kaponiery przystosowano prowizorycznie do użycia artylerii i broni maszynowej. W wałach przygotowano stanowiska strzeleckie. Ponadto na przedpolu fortu czwartego batalion elektrotechniczny zainstalował eksperymentalne przeszkody pod wysokim napięciem. W jednej z prochowni na terenie Cytadeli przygotowano stanowiska dowodzenia dla dowódcy Armii Modlin. Wzniesiono również dwa dodatkowe mosty na Wiśle i Narwi. Natomiast zmodernizowany w latach 30. północno-zachodni odcinek zewnętrznego obwodu fortyfikacyjnego ze względu na brak sił pozostał nieobsadzony i prace fortyfikacyjne ustały 29 sierpnia wraz z mobilizacją i wymarszem 8. Dywizji Piechoty na front. Siły polskie, które uczestniczyły w bitwie pod Mławą, siły polskie, które uczestniczyły w obronie północnych rubieży naszego kraju od strony Prus Wschodnich, przybyły do twierdzy, zasilając jej załogę, wzmacniając jej załogę. Z drugiej strony trzeba brać pod uwagę, że twierdza jako obiekt militarny nie posiadała dużych zapasów żywności, jak również nie dysponowała silnym zapleczem sanitarnym, co później skutkowało bardzo trudną sytuacją rannych w walkach Żołnierz zostały przygotowane przez pontonierów z Kazunia. W ten sposób starano się utrudnić funkcjonowanie twierdzy, zaś pontonierzy dzielnie każdej nocy ustawiali ponownie mosty, umożliwiając przeprawę mimo uszkodzenia mostów stałych. 10 września w godzinach popołudniowych padły pierwsze pociski artylerii niemieckiej na naszą obronę. Było to około godziny 14. Tak zaczęła się trwająca 18 dni obrona Modlina. Bez pomocy lekarskiej, przy braku żywności, amunicji i obrony lotniczej. Pierwszą jaskółką zwiastującą zbliżające się niebezpieczeństwo było natarcie na Zakroczym 11 września 1939 roku niemieckiego batalionu zmotoryzowanego wzmocnionego artylerią z 32. Niemieckiej Dywizji Piechoty. Zakroczym został chwilowo zajęty, a następnie w wyniku przeciwuderzenia odebrany. Około godziny 17 po silnym ostrzale artylerii i użyciu broni pancernej obrona nasza została zepchnięta na wschodni skraj miasta. Rozkaz wydany w nocy nakazywał odzyskanie poprzednio zajmowanych stanowisk. Nasze przeciwuderzenie odzyskało teren zajmowany poprzednio do godziny 6 rano. Atakowaliśmy lewe skrzydło nieprzyjaciela od strony fortu numer 1, który nie był przez wojska niemieckie zajęty. Pozwoliło to nam łatwiej iść do przodu. W tym ataku Niemcy stracili dwa czołgi, które próbowały przejść naszą obronę nad Wisłą.
Obrona Modlina nie była typową obroną twierdzy. Ze względu na system umocnień, jak również konieczność utrzymywania łączności z Palmirami, gdzie znajdowały się składy amunicyjne, i z Warszawą jako stolicą, obrona Modlina była dość specyficzna. Polegała nie tylko na znajdowaniu się żołnierzy na pozycjach umocnionych, w okopach, ale również na bardzo dynamicznych i pociągających za sobą ofiary kontruderzeniach, które miały powodować że nieprzyjaciel nie mógł osiągnąć swoich celów. Także obrona Modlina nie była typową obroną twierdzy w bunkrach, w schronach bojowych, ale właśnie była bardzo dynamiczną walką związaną z licznymi uderzeniami z obu stron, jak również z utrzymaniem sił, które zapewniały ochronę szlaków komunikacyjnych do Palmir. Palmiry były składnicą amunicyjną i cały czas, dopóki można było, dopóki nie zostały zajęte przez Niemców, utrzymywano łączność kolejową z Palmirami, transportując stamtąd amunicję, jak również do czasu zamknięcia przez Niemców oblężenia Warszawy utrzymywano łączność z Warszawą. Zresztą istotnym elementem walk w Modlinie było wsparcie obrońców przez jednostki zwiadowcze, pancerne i jednostki kawaleryjskie, które cały czas starały się nękać przeciwnika, kontrolować jego przemieszczanie się i szarpać po prostu siły niemieckie wokół Modlina, jak także zapewniać właśnie bezpieczeństwo tych szlaków kolejowych, które prowadziły do Palmir i do Warszawy. Także trzeba zwrócić uwagę, że obrona Modlina nie była typową obroną twierdzy przez żołnierzy znajdujących się w umocnionych pozycjach, ale była to bardzo dynamiczna bitwa z wykorzystaniem bardzo ważnego w walkach obronnych pociągu pancernego numer 15, który stacjonował w Modlinie i który stanowił istotne wzmocnienie artylerii działającej w twierdzy.
Wziąłeś wojnę, to masz. Tu masz, filmuj ty. Na małym, na szerokim kącie. O, zostaw, niech Szymek filmuje na razie. Mam, sfilmowałem cały wybuch.
O kurde.
Chodź.
Od świtu 27 września słychać było straszliwą kanonadę dział wszelkiego kalibru, moździerzy i broni maszynowej na odcinkach Nowy Dwór i Pomiechówek. Na odcinku Twierdza Modlin i Zakroczym ostrzał był nieco mniejszy. Nasze dowództwo zapewniało, że Niemcy przygotowują się do generalnego szturmu, aby zdobyć Modlin i Warszawę. Na odcinek Zakroczym wyruszyło natarcie w godzinach przedpołudniowych, ale tak jak poprzednio zostało zatrzymane i zmuszone do wycofania. Tym razem po raz pierwszy mieliśmy styczność bojową z oddziałami szturmowymi w ubraniach maskujących i oznakami trupiej główki. Działalność nieprzyjaciela pod względem siły ognia przekroczyła wszelkie dotychczasowe rozmiary. Strzelała artyleria ciężka i lekka, moździerze i ciężkie karabiny maszynowe. Po tym potężnym przygotowaniu artyleryjskim Niemcy znowu ruszyli do natarcia. Natarcie, mimo zmęczenia polskiej załogi, odpierane było na odległościach szturmowych. Przede wszystkim ogniem CKM-ów szturmowych i bardzo celnym ogniem karabinowym. Nieprzyjaciel zaległ w terenie, nie mogąc podejść do bronionych pozycji bliżej niż na odległość rzutu granatem ręcznym. Straty Niemców od ognia polskiej piechoty były według meldunków czołowych oddziałów bardzo duże. Jednak ze względu na wciąż malejącą ilość amunicji, położenie polskiej obsady z każdą godziną stawało się bardziej niebezpieczne. W końcu pozostały tylko granaty ręczne i bagnety. Silny ogień artylerii niemieckiej oraz naloty bombowców nurkujących trwały dalej.
Masz to?
Chyba nie.
To było nieźle, co?
Ciężkie walki trwały od 11 do 29 września. Ich bilans dla strony polskiej to było około 2000 poległych i 5000 rannych. Jednak postawione zadanie zostało spełnione. Wehrmacht przez 18 dni angażował pod Modlinem 70 tysięcy żołnierzy, 800 dział i 80 czołgów, a także znaczną ilość samolotów. Siły te nie mogły być w tym czasie rzucone przeciwko Warszawie. Gdy Warszawa skapitulowała, a w twierdzy brakowało wszystkiego, nie było sensu przedłużać oporu. Do ustąpienia zmusiło dopiero Polaków całkowite wyczerpanie zapasów. 29 września ze względu na brak żywności, wody, amunicji i medykamentów dla 4000 rannych żołnierzy przebywających w szpitalach, dowództwo obrony Modlina uznało, że dalsze prowadzenie walki jest niemożliwe.
Jeszcze będzie ten duży wybuch chyba tam na przykład. Był? No.
Tego dnia podpisano kapitulację twierdzy. Dlatego też generał Thome, kierując się przede wszystkim losem swoich żołnierzy, zdecydował się oddać twierdzę na warunkach honorowych. Formalny akt kapitulacji podpisano 29 września na drodze z Nowego Dworu do Jabłonny koło Sochocina. W czasie wkraczania Niemców do twierdzy miało miejsce bardzo zbrodnicze zachowanie. Zbrodnia wojenna dokonana na obrońcach fortu numer 1 w Zakroczymiu. 500 żołnierzy i 100 cywili zostało rozstrzelanych po wzięciu do niewoli w fosie fortu w akcie zemsty za uporczywą obronę i ogromne straty, jakie zadali obrońcy napastnikom w czasie walki. Twierdza Modlin w kampanii wrześniowej spełniła swoje zadanie związane z zaangażowaniem jak największych sił wroga. W działaniach przeciw twierdzy zaangażowane były dwa, a okresowo nawet trzy korpusy niemieckie.
Jak wygląda nasz dzisiejszy świat? Czy czas zatarł wojny ślad? Wolno nam już zapomnieć ten straszny czas, bo tu i teraz żyjemy w pokoju. W imię tak zwanej poprawności mamy zapomnieć o tym, co było, o prawdziwej historii naszego kraju i miasta.
Jeszcze nie.
Wojny, śmierć i cierpienie towarzyszą nam nieustannie, lecz nie czujemy tego, bo oddziela nas od nich bezpieczny ekran telewizora, komputera. Ale czy pokój i wolność są nam dane raz na zawsze? Czy dzisiaj musimy jeszcze umieć naprawdę walczyć? Nie wstydźmy się naszej pamięci historycznej, nie wstydźmy się polskiego patriotyzmu. Nasi żołnierze nadal muszą pełnić służbę na frontach niewypowiedzianych wojen i narażają swe życie na linii ognia niegasnących konfliktów. Bronią tych, którzy nie mogą obronić się sami, dają nadzieję tym, których dotknął koszmar wojny. Wolność to przywilej, a na jego straży stoją ci, którzy w razie potrzeby są gotowi walczyć o prawo do życia w pokoju. Bo nieważne jest, czy wczoraj, czy jutro, cena wolności zawsze będzie mierzona krzyżami. Krzyżami żołnierskich mogił. Przywilejem osoby prowadzącej rekonstrukcję jest wydanie komendy „Martwi mogą ożyć”.